Z trzecim momentem centralnym powiązaliśmy pojęcie współczynnika asymetrii, czasem nazywanego też współczynnikiem skośności. W rzeczywistości jednak są to dwie zupełnie odrębne miary wyznaczane za pomocą dwóch innych wzorów. Współczynnik asymetrii wyznaczamy, dzieląc trzeci moment centralny przez odchylenie standardowe podniesione do potęgi trzeciej. Dla wielu wyznaczenie tego współczynnika uznawane jest za zbyt czasochłonne. W związku z tym do oceny symetrii rozkładu wolą stosować znacznie szybszy w wyznaczeniu współczynnik skośności, który stanowi różnicę pomiędzy średnią a dominantą, dzieloną przez odchylenie standardowe. Współczynnik ten, mimo swej odporności na wpływ obserwacji skrajnych, ma jednak zdecydowaną wadę. Jak wspomniałam już podczas wcześniejszej lekcji, nie zawsze dominanta naszego zbioru jest pojedynczą wartością, co uniemożliwia wyznaczenie takiego współczynnika. Na taką ewentualność jest z kolei odporny współczynnik asymetrii, gdyż nie bierze pod uwagę miar pozycyjnych, które mogą przyjmować więcej niż jedną wartość. Informuje on nas o przesunięciu, czyli pewnego rodzaju wykrzywieniu rozkładu obserwacji bardziej w prawo bądź lewo względem symetrycznego ich rozłożenia w odniesieniu do średniej arytmetycznej. Za rozkład symetryczny uważamy taki rozkład, w którym każdej wartości cechy oznaczonej jako xi, która jest mniejsza od średniej arytmetycznej, odpowiada taka wartość tej cechy xj większa od tej średniej, a liczebności tych wartości są takie same. Ujmując to prościej, cechy xi i xj są jednakowo odległe od średniej arytmetycznej, która wyznacza nam środek symetrii, a ich liczności są takie same. Rozkład symetryczny cechuje się współczynnikiem asymetrii, oznaczanym jako SK, choć równie często stosuje się oznaczenie A równym 0. I jak widzimy na rysunku, obserwacje w takim rozkładzie są rozmieszczone równomiernie względem środka symetrii. W sytuacji, kiedy mamy więcej danych o niższych wartościach, a więc nasz rozkład przesuwa się w lewo, mówimy o symetrii lewostronnej. Wówczas dla takich rozkładów współczynnik asymetrii przyjmuje wartości ujemne. Asymetria prawostronna z kolei to taki przypadek, gdy nasz rozkład jest bardziej przesunięty w prawo, czyli większość naszych obserwacji ma duże wartości. Dla takiego rodzaju rozkładu współczynnik asymetrii przyjmuje wartości dodatnie.
Z pojęciem asymetrii rozkładu związane jest też pojęcie tak zwanych długich ogonów, czyli sytuacja, kiedy mamy bardzo dużo bardzo małych bądź bardzo dużo bardzo dużych obserwacji, których prawdopodobieństwo jest bardzo małe, ale należą one do naszego rozkładu. W przypadku asymetrii lewostronnej długi ogon możemy odnotować po prawej stronie rozkładu, a dla asymetrii prawostronnej po lewej. Raz jeszcze, aby zobrazować sposób wyznaczenia współczynnika asymetrii, przedstawimy ten problem na przykładzie omawianej do tej pory liczby szczeniąt w miocie, czyli naszego szeregu rozdzielczego. Tak jak wariancję, współczynnik asymetrii najłatwiej wyznaczyć jest korzystając z podobnej tabeli. Ponownie do naszego szeregu dodajemy trzy dodatkowe kolumny tuż po liczebności. W pierwszej z nich zapisujemy różnicę pomiędzy itą obserwacją a średnią arytmetyczną, która, przypomnijmy dla tego przykładu, wyniosła 3. Wynikami tych różnic są zatem kolejno wartości minus 2, minus 1, 0, 1 i 2. Następnie te wyniki podnosimy do potęgi trzeciej. Otrzymujemy wówczas kolejno minus 8, minus 1, 0, 1 i 8. Ze względu na to, że każdy z pomiarów powtarza się n-krotnie, musimy te wartości przemnożyć przez odpowiednie liczebności każdej z kategorii. W ten sposób w ostatniej kolumnie po prawej otrzymujemy wartości minus 16, minus 4, 0, 3 oraz 48. Sumując je, otrzymujemy wynik 31. Aby wyznaczyć współczynnik asymetrii, najpierw wyznaczamy moment centralny trzeciego rzędu, dzieląc wspomnianą sumę 31 przez liczbę obserwacji, czyli 20. W mianowniku podajemy z kolei wartość odchylenia standardowego podniesionego do potęgi trzeciej. Przypomnijmy, że zgodnie z poprzednimi obliczeniami wyniosło ono 1,43. W ten sposób otrzymujemy wynik równy 53 setne. Wartość współczynnika asymetrii powyżej zera świadczy o niewielkiej asymetrii prawostronnej. Zwróćmy uwagę, że kierunek przesunięcia determinuje tak naprawdę sama wartość trzeciego momentu centralnego, gdyż odchylenie standardowe zawsze jest wartością nieujemną. W związku z tym o rodzaju asymetrii dowiadujemy się już wyznaczając sam moment centralny trzeciego rzędu, a siłę tego zjawiska poznajemy dopiero po wyznaczeniu wspomnianego współczynnika asymetrii.